Podczas śniadania powiedział: nie powinieneś tu być. Zapadła cisza. Siedzieliśmy przy stole. Pachniało świeżymi bułkami i parzoną kawą. Mama stawiała talerze z jajecznicą, a ja myślałem, że to będzie zwykły sobotni poranek. Ojciec czytał gazetę wyborczą, siostra sprawdzała telefon. Wszystko wyglądało normalnie. Dopóki nie powiedział tych słów. Jeśli kiedykolwiek poczuliście zimno rodzinnego odrzucenia, zostańcie ze mną do końca tej historii. Dajcie like, jeśli wiecie, jak boli cisza najbliższych. To był zwykły sobotni poranek w naszym domu na Mokotowie. Słońce wpadało przez białe firany do kuchni. Mama jak zwykle wstała pierwsza i nastawiała kawę. Słyszałem ją z mojego pokoju. Brzęk talerzy, szelest opakowań, cichy szmer radia Tok F M. Zszedłem na dół w piżamie. Mama uśmiechnęła się do mnie i powiedziała: Dzień dobry, skarbie. Kawa. Usiadłem na swoim miejscu. To samo miejsce przy oknie, na którym siedziałem od dziecka. Stół był nakryty białym obrusem w czerwone kropki, tym samym, który pamiętałem z dzieciństwa. Mama postawiła przede mną kubek z napisem Najlepszy syn, prezent, który dała mi na ostatnie urodziny. Po chwili przyszedł tata. Miał na sobie szary szlafrok i kapcie, które dostał na Mikołajka. Nie powiedział dzień dobry. Usiadł na swoim miejscu, naprzeciwko mnie i rozłożył gazetę. Mama przyniosła jajecznicę z boczkiem. Zapach przypominał mi niedzielne poranki z dzieciństwa, kiedy po mszy świętej wracaliśmy głodni i zadowoleni. Ale dzisiaj było inaczej. Siostra zbiegła po schodach, jeszcze w piżamie. Anka miała dwadzieścia dwa lata i studiowała prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Była zawsze tata dumą. Cześć, mruknęła, siadając obok mnie. Mama przyniosła gorące bułki z piekarni z dołu. Te same, które kupowała od lat. Pan Kowalski, piekarz, znał nas od zawsze. Rozmawiali z mamą o pogodzie, o podwyżkach, o tym, że młodzi już nie szanują starszych. Nalałem sobie kawy z dzbanka. Była mocna, jak lubiłem. Dodałem cukru i mleka. Tata przewracał strony gazety. Mama nakładała sobie jajecznicę. Anka pisała coś na telefonie. Cisza była normalna. Poranną ciszą, którą znałem od lat. Sięgnąłem po bułkę. Była jeszcze ciepła. I wtedy tata odłożył gazetę. Spojrzał na mnie z nad okularów. Miał te same oczy co ja, szare, spokojne. Ale dzisiaj w nich było coś zimnego. Nie powinieneś tu być, powiedział spokojnie, jakby komentował pogodę. Bułka wysunęła mi się z ręki. Cisza. Taka cisza, że słyszałem tykanie zegara ściennego w przedpokoju. Mama za, jakby nie zrozumiała. Anka podniosła wzrok z nad telefonu. Słucham.
Powiedziałem cicho. Tata nie powtórzył. Sięgnął po kawę i napił się spokojnie. Jakby nic nie powiedział. Jakby te słowa nie wisiały w powietrzu między nami jak niewidzialna ściana. Mama odstawiła dzbanek z kawą. Józek, zaczęła niepewnie. Wiesz, o czym mówię, przerwał jej tata, nie spuszczając ze mnie wzroku. Wiesz dokładnie. Nie wiedziałem. Przeszukałem myśli, próbując zrozumieć. Co robiłem źle? O czym on mówi? Czy chodziło o pracę? O to, że w zeszłym miesiącu pożyczyłem od niego trzy tysiące. O dziewczynę, którą im przedstawiłem? Nie rozumiem, powiedziałem szczerze. Tata odłożył kubek. Powoli, precyzyjnie. Jak robił wszystko w życiu. Rozumiesz, stwierdził. Po prostu nie chcesz przyznać. Anka odłożyła telefon. Mama stała przy kuchence, jakby nie wiedziała, co robić. Tato, o czym ty mówisz? Spytała moja siostra. Spytaj swojego brata, odpowiedział, nie odwracając ode mnie głowy. Spytaj go o wczorajszy wieczór. Wczorajszy wieczór. Byłem w domu, oglądałem mecz. Legia grała z Cracovią. Przyszedłem do rodziców dopiero rano, jak zawsze w soboty. Nie robiłem nic złego. Byłem w domu, powiedziałem. Oglądałem mecz. Aha, mruknął tata. W domu. W jego głosie słyszałem coś, czego nie potrafiłem rozpoznać. Rozczarowanie. Wściekłość. A może po prostu zmęczenie. Mama usiadła na swoim miejscu. Ręce trzęsły jej się lekko, kiedy nakładała sobie jajecznicę. Józek, może porozmawiajcie po śniadaniu, zaproponowała cicho. Na spokojnie. Nie ma o czym rozmawiać, odparł tata. Jest sprawa jasna. Siedziałem przy tym samym stole i pamiętałem inne sobotnie śniadanie. Miałem wtedy osiem lat. Mama robiła naleśniki z dżemem truskawkowym. Tata czytał mi komiksy o Kajku i Kokoszu. Anka była jeszcze malutka, spała w wózeczku przy oknie. Synku, powiedział wtedy tata, sadowiąc mnie sobie na kolanach, ty jesteś moją prawą ręką. Pamiętaj o tym. Czułem się wtedy najważniejszym człowiekiem na świecie. Tata pachniał aftershave'em i tytoniem z fajki, którą palił wieczorami na balkonie. Mama śmiała się, patrząc na nas, i robiła nam zdjęcie starym aparatem. To zdjęcie wisiało teraz w przedpokoju. Uśmiechnięty chłopczyk na kolanach u taty. Obaj szczęśliwi. Pamiętasz, jak uczyłeś mnie jeździć na rowerze?
Spytałem cicho. Tata spojrzał na mnie, jakby nie rozumiał, po co o tym wspominam. Pamiętam, odparł. To było dawno. Mówiłeś wtedy, że zawsze będziesz mnie trzymać. Że nie puszczą. Nie puszczałem, stwierdził. Ale w końcu każde dziecko musi się nauczyć jeździć samo. Kropka. Mama pokroiła bułkę na małe kawałki. Robiła to zawsze, kiedy była zdenerwowana. Drobne, równe kawałeczki, które potem zostawiała nietknięte na talerzu. Anka patrzyła na nas z niepokojem. Co się dzieje? Spytała. Czemu tak dziwnie rozmawiacie? Spytaj brata, powtórzył tata. Ale ja nadal nie wiedziałem, o co mu chodzi. Nagle przypomniałem sobie. Wczorajszy wieczór. Telefon. Dzwonił do mnie Michał, mój najlepszy kumpel z liceum. Był pijany, płakał przez telefon. Pokłócił się z żoną. Znowu. Groziła mu rozwodem. Potrzebował kogoś do rozmowy. Przyjedź, powiedziałem. Pogadamy. Przyszedł po północy. Wyglądał okropnie. Nie golił się od tygodni, miał podkrążone oczy. Usiedliśmy w kuchni, zrobiłem kawę. Rozmawialiśmy do trzeciej nad ranem. Nie wiem, co robić, mówił Michał. Nic mi nie wychodzi. Praca do dupy, żona mnie nienawidzi, dzieci ledwo mnie znają. Słuchałem go, próbowałem pocieszać. Dałem mu pieniądze na taksi do domu. Powiedziałem, że wszystko będzie dobrze, że to przejdzie. Ale gdzie w tym wszystkim było coś złego? Chodziło o Michała. Spytałem cicho. Tata kiwnął głową. O Michała i o inne rzeczy. Jakie inne rzeczy? Sam wiesz jakie kropka. Ta rozmowa była jak taniec, w którym tylko on znał kroki. Ja potykałem się, nie rozumiejąc, czego ode mnie oczekuje. Mama wstała od stołu. Posprzątam, mruknęła, zaczynając zbierać talerze. Zostaw, powiedział tata. Niech zostanie jak jest. Usiadła z powrotem. Ręce złożyła na kolanach, jak na mszy świętej. Pani Nowakowa dzwoniła rano, powiedział tata, nakładając sobie dżem na bułkę. Pani Nowakowa. Nasza sąsiadka z naprzeciwka. Emerytowana nauczycielka, która wiedziała o wszystkich wszystko. Siedziała całymi dniami przy oknie i obserwowała, kto gdzie idzie, kto z kim rozmawia, o której kto wraca do domu. Dzwoniła i mówiła, że w nocy była u ciebie jakaś awantura. Słyszała krzyki, trzaskanie drzwiami.
Michał. Kiedy wychodził, trzasnął drzwiami z frustracji. Niespecjalnie, po prostu był zdenerwowany. A krzyki, czasami podnosił głos, opowiadając o kłótni z żoną. Ale to nie była awantura. To nie była awantura, wyjaśniłem. Michał miał problemy z żoną. Przyszedł pogadać. O trzeciej nad ranem. Był w rozpacz. Nie mogłem mu odmówić. Tata skinął głową, jakby się tego spodziewał. A przedtem? Kto był przedtem? Przedtem. Nikt nie był przedtem. Siedziałem sam, oglądałem mecz, jadłem pizzę, którą zamówiłem przez telefon. Nikt, odpowiedziałem. Byłem sam. Kropka. Pani Nowakowa mówi co innego. Patrzyłem na niego i czułem, jak coś we mnie pęka. Ten spokój, z jakim mnie oskarżał. Ta pewność, że kłamie. Jakby znał mnie od zawsze i wiedział, że jestem kłamcą. Tato, powiedziałem cicho. Wierz mi, nikt nie był. Nie wierzę ci, odparł równie cicho. I to jest problem. Mama zaczęła płakać. Cicho, bez łkania. Łzy płynęły jej po policzkach, a ona próbowała je ścierać ręką. Józek, może... Zaczęła. Nie, przerwał jej tata. Marysia, ty go zawsze broniłaś. A ja już mam dość. Dość czego? Wykrzyknąłem, w końcu tracąc cierpliwość. Dość kłamstw. Dość wymówek. Dość tego, że udajesz, że wszystko gra. Anka wstała od stołu. Idę do siebie, powiedziała. Nie chcę tego słuchać. Usiądź, rozkazał tata. Ty też musisz wiedzieć, jaki jest twój brat. Jaki jestem? Ja sam nie wiedziałem, jaki jestem w jego oczach. Przez trzydzieści lat myślałem, że jestem jego synem. Czasami niegrzecznym, czasami zawodzącym jego oczekiwania, ale zawsze synem. Tato, powiedz mi, o co ci chodzi, poprosiłem. Jasno, konkretnie. Co robiłem złego? Patrzył na mnie długo. W końcu westchnął. To nie o to, co robiłeś wczoraj, powiedział. To o to, kim się stałeś. Kim się stałem? Kłamcą. Człowiekiem, któremu nie można ufać. Słowa uderzyły mnie jak policzek. Fizycznie poczułem ból w piersi. Nigdy cię nie okłamałem, wyszeptałem. Okłamałeś. Wiele razy. I ja już nie potrafię ci uwierzyć. Mama wstała znowu, tym razem zdecydowanie. Józek, dosyć, powiedziała. On jest twoim synem. Jest moim synem, zgodził się tata. Ale nie jest człowiekiem, za którego go miałem.
Zrobiłem to, czego nigdy nie robiłem w tym domu. Wstałem w środku posiłku. Dobrze, powiedziałem. Jeśli tak bardzo nie chcesz, żeby tu być, to nie będę. Tata nie odpowiedział. Mama próbowała mnie zatrzymać. Synku, usiądź. Porozmawiajcie spokojnie. Ale ja już tego nie wytrzymałem. Trzydzieści lat starania się, dostosowywania, próbowania zostania synem, jakiego chcę mieć. I teraz dowiedziałem się, że to wszystko na nic. Idę do siebie, powiedziałem. Spakowuję się i idę. Nie musisz się pakować, odezwał się tata. Po prostu idź. Te słowa zabołały bardziej niż wszystkie wcześniejsze razem wzięte. Po prostu idź. Jakbym był obcym człowiekiem, który przypadkiem wszedł na śniadanie. Anka wstała i objęła mnie. Nie idź, szeptała. To przejdzie. Ale ja wiedziałem, że nie przejdzie. W oczach taty widziałem coś, co mówiło mi, że to koniec. Że to, co się stało dziś rano, nie da się już cofnąć. Pogłaskałem Ankę po głowie. Uważaj na siebie, powiedziałem. Mama płakała głośniej. Tata nadal siedział przy stole, nie patrząc na mnie. Wyszedłem z kuchni. Wszedłem do przedpokoju, gdzie wisiało to zdjęcie. Uśmiechnięty chłopczyk na kolanach u taty. Zdjąłem je ze ściany i włożyłem do kieszeni. Potem otworzyłem drzwi i wyszedłem. Na ulicy było chłodno. Październikowe słońce świeciło, ale bez ciepła. Ludzie szli na sobotnie sprawunki, dzieci bawiły się na placu zabaw, życie toczyło się normalnie. A ja stałem przed domem rodzinnym i nie wiedziałem, gdzie iść. Wyjąłem telefon i zadzwoniłem do Michała. Stary, możesz mnie przygarnąć na jakiś czas? Spytałem. Jasne, odparł bez pytania. Co się stało? Opowiem ci później. Usiadłem na ławce przy przystanku autobusowym i czekałem. Patrzyłem na okna naszego domu. W kuchni nadal były zasłonięte firany. Nie widziałem, co się dzieje w środku. Czy mama nadal płacze? Czy tata wytłumaczy Ance, o co mu chodziło? Czy w ogóle będą o mnie rozmawiać? Przyjechał Michał. Wyglądał lepiej niż wczoraj. Ogolony, wyprasowany. Wsiadaj, powiedział. Jedziemy. Wsiadłem do samochodu. Kiedy odjeżdżaliśmy, obejrzałem się przez tylną szybę. Dom wyglądał jak zawsze. Spokojny, rodzinny. Jakby nic się nie stało. Ale ja wiedziałem, że już tam nie mieszkam. Minął miesiąc. Mieszkałem u Michała, który pogodził się z żoną i był szczęśliwy jak nigdy.
Znalazłem nową pracę, poznałem nową dziewczynę. Życie toczyło się dalej. Mama dzwoniła co kilka dni. Pytała, jak się mam, czy jem regularnie, czy nie jest mi zimno w tym mieszkaniu. Nigdy nie mówiła o tacie. A ja nie pytałem. Anka odwiedzała mnie w weekendy. Opowiadała o studiach, o chłopaku, którego poznała. Mówiła, że tata jest dziwny, zamknięty w sobie, że prawie nie rozmawia. Może byś do niego zadzwonił. Proponowała. Ale ja wiedziałem, że on nie chce, żebym dzwonił. Czasami, jadąc autobusem przez Mokotów, mijałem nasz dom. Zawsze patrzyłem na kuchnię okno, zastanawiając się, czy to już pora śniadania, czy siedzą tam wszyscy jak zawsze, czy zostało dla mnie puste miejsce przy stole. Ale nigdy nie zatrzymałem autobusu, żeby sprawdzić. Trzy dni temu mama zadzwoniła późnym wieczorem. Płakała. Tata jest w szpitalu, powiedziała. Zawał. Lekki, ale jednak. Pojechałem natychmiast. W szpitalnym korytarzu czekały mama i Anka. Tata leżał podłączony do aparatów. Wyglądał staro i krucho. Możesz do niego wejść, powiedziała pielęgniarka. Ale krótko. Wszedłem. Tata miał zamknięte oczy. Myślałem, że śpi, ale kiedy usiadłem przy łóżku, otworzył je. Przyszedłeś, powiedział cicho. Przyszedłem. Milczeliśmy chwilę. Słuchaliśmy buczenia aparatów, kroków na korytarzu, odgłosów szpitalnego życia. Przepraszam, powiedział nagle. Za co? Za to śniadanie. Za te słowa. Wziąłem go za rękę. Była sucha, chłodna. Tato, dlaczego to powiedziałeś? Bo się bałem, wyszeptał. Bałem się, że cię tracę. Że dorastasz, że już mnie nie potrzebujesz. I pomyślałem, że lepiej cię odepchać, niż czekać, aż sam odejdziesz. Płakaliśmy obaj. Po raz pierwszy od lat. Potrzebuję cię, powiedziałem. Zawsze cię będę potrzebował. Wrócisz do domu. Wrócę. A potem dodałem. Ale musisz mi zaufać. Naprawdę mi zaufać. Ścisnął moją dłoń. Będę próbował. To nie było idealne zakończenie. Nie wszystko nagle stało się piękne i szczęśliwe. Ale było to początek. Początek rozmowy, którą powinniśmy odbyli lata temu. A to śniadaniowe nie powinieneś tu być stało się początkiem historia o tym, jak czasami trzeba odejść, żeby móc wrócić. Co czuliście słuchając tej historii? Jeśli poruszyła was tak jak mnie, zostawcie lajka, to bardzo mi pomaga. Subskrybujcie kanał i włączcie dzwonek, bo mam więcej prawdziwych historii, które dotkną waszego serca. Do zobaczenia w następnym filmie.